Hej, hej, zrobiłam taki szybki haul zakupowy. Wczoraj byłam z Alą w Sinsayu, bo to chyba jest Ali, nie wiem, ulubiony sklep, w sensie Ala lubi takie sklepy, w których jest dużo rzeczy, jak właśnie Sinsay czy Primark. I generalnie tym razem zrobiłam zakupy w Sinsayu i jestem z nich całkiem zadowolona. Pierwszą rzeczą są majty z myszką Mini. Były też z Mikim, ale one wtedy mają taki pasek tutaj, takie hipsterskie majty z paskiem z napisem Mickey Mouse. Nie podobały mi się, <laughs> więc wzięłam takie z Mini. One zamiast właśnie tych pasków z napisami mają koronkę i są tutaj, te mi się tak średnio akurat podobają, szare, ale te są przepiękne, różowe z Mini. Nie, to są z Miki akurat, a z Mini są szare. No i spodobały mi się, ja nie mam za dużo majtek. Wzięłam M-kę, bo ostatnio jak kupiłam S-kę w Sinsayu, to no tak się trochę cisnę w tych majtkach i stwierdziłam, że wolę kupić większe. Ogólnie jak kupowałam te majtki, to pomyślałam o Karolinie Żurawskiej, bo ona uwielbia myszkę Mini i zastanawiałam się, czy jej nie kupić takich, ale stwierdziłam, że w sumie sama muszę sobie kupić majtki i <laughs> to było takie dość dziwne, jak mi kupiłam majtki z Sinsaya. <laughs> Więc tak, one kosztowały 26 zł i to była chyba najdroższa rzecz, jaką kupiłam wczoraj w Sinsayu. Bo poza tym kupiłam, uwaga, czapkę na dziale męskim za dychę. I to było tak, że ja w ogóle tą czapkę ubrałam i chodziłam w niej po całym sklepie i Ala mi później przypomniała, ej Kinga, masz czapkę na głowie, jak staliśmy w kolejce do kasy. Poza tym kupiłam jeszcze opaskę, w której wczoraj robiłam live'a, takiego unicorna. I gdzie mam paragon, bo jeszcze na tym paragonie chciałam sprawdzić, co jeszcze kupiłam. A, jeszcze kupiłam bralet, który mam teraz na sobie. Wstawię Wam też zdjęcie, bo ubrałam go, przymierzyłam dzisiaj. I bralet wzięłam w rozmiarze S i jest dla mnie dobry. Czapka jest, tak jak mówiłam, z działu męskiego, bo dużo osób o tą czapkę pyta. Ona była tylko za dyszkę, więc super. I co jeszcze kupiłam? A no ta opaska kosztowała chyba 12,99. I wydaje mi się, że to wszystko. Jeszcze wczoraj kupiłam sobie AirPodsy i są naprawdę świetne. Serio, polecam w opór AirPodsy Pro. Są superowe. Magnetyczne opakowanie, wyciszenie w tych słuchawkach. To jest taki sztos, po prostu jakby, nie wiem, jeśli, chociaż nie wiem, czy jest możliwość jakby wypróbowania AirPodsów, ale no AirPodsy Pro to jest naprawdę wyższy 100 razy poziom niż zwykłe AirPodsy. Włączacie po prostu ten tryb wyciszający i nie słyszycie nic, co się dzieje wokół. Znaczy, to może być trochę niebezpieczne pewnie, ale generalnie, wiecie, jadąc tramwajem, ja zawsze w zwykłych słuchawkach, czy w AirPodsach właśnie zwykłych, Słychać, jak ten tramwaj tak się toczy po tych torach i to jest takie strasznie głośne. I ja raczej nie lubię mieć głośną muzyki, więc po prostu zawsze tramwaj był głośniejszy niż muzyka, strasznie mnie to wkurzało. W tych słuchawkach włączam, bo tam w trybie kontaktu właśnie słyszy się tak jak w zwykłych AirPodsach, a w trybie tym wyciszającym jest po prostu wow. Naprawdę, jak ubrałam wczoraj te słuchawki i Zuza mi włączyła ten tryb, to miałam wow. No ponieważ jest on świetny. Mogę mieć na najcichszym nawet poziomie muzykę, a słyszę tylko i wyłącznie muzykę. Chyba że nie wiem, ktoś by mi się darł nad uchem, ale no generalnie jest naprawdę świetne. No cena tych słuchawek jest dość duża. No. Wzięłam na firmę i zawsze wtedy mniej boli. <laughs> Kupiłam, mam i się cieszę. Od dłuższego czasu już o nich myślałam. Jak założę te słuchawki, to czuję, że mam wtedy czas dla siebie i mogę sobie chillować i nikt mi nie przerywa. Tak. Mam głos jak menel i usta jak co? Glonojad. Dokładnie. <clears throat> No, dobra, lecę, zabieram się za sprzątanie. Pa. Hej, hej, Ryszard śpi. Ja mam na sobie opaskę. I kupiłam w końcu, ja mam kolczyk już Industriala, nie wiem, kilka, już prawie tydzień mam go, ale po tym czasie w końcu kupiłam sól morską, która podobno jest spoko do przemywania tego kolczyka. Nie, właśnie nie sól morską, wodę morską. Bo miałam kupić albo sól fizjologiczną, albo wodę morską. Sól fizjologiczna wygląda następująco i średnio mi się sprawdzało wylewanie tego na patyczek i tak dalej i miałam wrażenie, że cały czas sobie podrażniam tą dziurkę. Więc kupiłam tą wodę morską, podchodzę do pani i mówię, poproszę sól morską. Pani się na mnie krzywo spojrzała, ale powiedziała, okej, dla dzieci czy dla dorosłych? No i dała mi tą wodę morską. Wow! No i będę próbować to przemywać. Kupiłam sobie, tak jak mówiłam Wam, właśnie tą opaskę w Sinsayu. Myślę, że ona będzie fajna właśnie do robienia maseczek, czy chociażby przemycia tego kolczyka, bo ciężko mi się to robi. Ogólnie to jest, ta woda morska jest do nosa, ale no nie wiem, pan polecał na kolczyk. Wyjmę sobie chyba AirPodsa, bo nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby psikać go. Mam wrażenie, że w końcu sobie dobrze umyję tego Industriala takim właśnie psikaczem, bo tym patyczkiem miałam wrażenie, że nie dochodzę do Wszystkich miejsc, a woda morska mi tutaj rozpuści te wszystkie strupki. Ogólnie mój industrial ma wszystkie kolory tęczy, jak możecie zobaczyć. Wczoraj mój kolega powiedział, że ej, ale okropnie to wygląda, całe sine. <laughs> No i rzeczywiście tak jest. I właśnie dzisiaj widzę, że tutaj już się robi jakieś żółto-zielone. Swoją drogą możecie zobaczyć mój prosty w końcu nos. Jak się tak odwracam. Dobra, popsikam jak najwięcej się da. I tak pewnie tego nigdy nie zużyję całego. Dobra. <clears throat> Myślę, że jest git. Przy okazji sobie zmyję buźkę i posmaruję znowu usta i nos, tylko że czuję się taka dość brudna przez to, że właśnie, znaczy nie lubię być taka tłusta, więc <laughs> sobie szybko umyję buzię pianką z Hello Body. I teraz użyję szczoteczki sonicznej z firmy Diforo. Też ją dostałam. Ale szczerze mówiąc, zgubiłam gdzieś opakowanie i nawet nie wiem, czy tam była ładowarka, więc <laughs> jeżdżę sobie po twarzy szczoteczką soniczną, która nie wibruje i nic nie robi, ponieważ zgubiłam, znaczy nie mam jak jej naładować, tak. Umyłam poza nosem i ustami. Teraz sobie przygotuję kuchnię pod post Natural Mojo, ponieważ wymyśliłam sobie, że chciałabym, żeby post w ramach współpracy z Natural Mojo był na blacie w kuchni. Myślę, że pokażę Wam po prostu efekt końcowy. W sumie to jeszcze nawet nie wiem, jak mam zrobić to zdjęcie sama, ale no, zaraz muszę sobie zrobić szejka, posprzątać kuchnię i robimy zdjęcie. A w międzyczasie słucham Arctic Monkeys. Hej, hej, usta dzień kolejny. Górna warga jeszcze jest większa niż dolna. Ale już wydaje mi się, że wyglądam w miarę normalnie. Swoją drogą pytaliście o futerko. Futerko jest z Sinsaya, ale to nie jest moje futerko. Będę musiała je oddać. <laughs> Mam je tylko chwilowo. I zastanawiałam się, czy sobie takiego nie kupić, ale rękawy są dla mnie za krótkie. Nie mam po prostu rąk zakrytych i pewnie jak się zrobi zimniej, to byłoby mi zimno po prostu. O, tutaj jak możecie zobaczyć, tyle mi wystaje, więc no chyba jestem za długa na to futerko. Chciałabym poruszyć temat Bardzo teraz na czasie na moim Jali kanale. Czyli filmy, posty, story sponsorowane. Wiadomo, że zawsze jakieś większe youtuberki i influencerki, które oglądałam, coś tam reklamowały. No i ja, jeśli nie byłam tym zainteresowana, to po prostu pomijałam, nigdy tego nie hejtowałam. I zawsze rozumiałam, że jest to po prostu ich praca. I chciałabym Wam wytłumaczyć, bo widzę, że nie wszyscy rozumieją. Na przykład jakaś pani napisała mi wczoraj komentarz, że po co ja się trudzę tymi reklamami, jak mam taki fajny kanał. No po to, że jest to po prostu moje źródło utrzymania mnie i mojego syna. Nie mam żadnej innej pracy. Jeśli poszłabym do innej pracy, to na pewno nie miałabym czasu na to, żeby prowadzić dla Was kanał, ponieważ to może się wydawać tak, że ja sobie coś tam pogadam teraz na spacerze, wrzucam to i tyle. Ale to tak nie wygląda. Po pierwsze, montaż, to też są koszty. Natomiast nie jest też tak, że ja biorę każdą współpracę. Myślę, że połowę, jak nawet nie mniej, współprac przyjmuję. I to też nie wygląda tak, że ja dostałam Natural Mojo i następnego dnia wstawiłam Wam zdjęcie, że o, a jakie pyszne, jakie dobre, wszyscy kupujcie. Tylko pierwsze moje story, jeśli ktoś pamięta, było miesiąc temu. Ja już to Natural Mojo od miesiąca piłam. Tak naprawdę dzieliłam się z Wami tam gdzieś wcześniej, właśnie jak byliśmy na placu zabaw czy coś, to było widać tego szejka, czy tam na vlogu powiedziałam. Natomiast nie był to zupełnie materiał sponsorowany. Tak samo jak pierwsze story również nie było sponsorowane. Ja dostałam te szejki za darmo na próbę, ale nie wiązała mnie wtedy jeszcze żadna umowa i nikt mi tego polecać nie kazał. Po miesiącu, po ponad miesiącu chyba testowania, zdecydowałam się powiedzieć na story o tym, że właśnie piję Natural Mojo. Wtedy chyba jeszcze nie miałam nawet kodu, ponieważ nie był to znowu materiał sponsorowany, ale powiedziałam co i jak. W sumie na współpracę z Natural Mojo namówiła mnie Ala, bo ja nie byłam do tego przekonana. Ala kiedyś zamawiała te szejki i mówiła, żebym spróbowała. Tym bardziej, że właśnie w żaden sposób mnie to nie wiązało. Sorry, pchanie wózka pod górkę i mówienie jest dość ciężkie. No i się zgodziłam, wzięłam, spróbowałam i rzeczywiście te szejki codziennie piję. Generalnie jest to moja praca, jest to moje źródło utrzymania. Staram się pokazywać rzeczy, które rzeczywiście moim zdaniem są godne polecenia, które ja sama na pewno używam. Tak, to byłoby na tyle. <laughs> Odezwę się później.
Hej, jest 15. Ja usypiałam Rocha przez godzinę i no w tym czasie wstawiłam ziemniaki, ale myślałam, że pójdzie szybciej, więc ziemniaki w piekarniku mi się spaliły. Przy okazji, <clears throat> nie wiem, czy to może kwestia tego, że jestem osłabiona, ale Ala mi pisała po zrobieniu kolczyka, że jej się dobrze i tak dalej. Ja mówiłam, że wszystko super, że w ogóle już nie boli nawet. No i wczoraj sobie tak pociągnęłam maseczką, że teraz leci mi krew, cały czas mam tam strupki krwi i wydaje mi się, że przez to, że jestem osłabiona, gorzej mój organizm teraz będzie to <clears throat> leczył. Jedyny plus taki, że usta już mniej czuję i już nic nie boli. Nosek możecie zobaczyć sami, też już całkiem spoko wygląda, więc tak. Piekarnik mi się wyłączył. Zjem pojedyncze ziemniaki, które nie są jakieś mocno spalone. I do tego sobie, nie wiem, zrobię jakieś warzywa, bo jestem już mega głodna. Jeszcze co do mojej pogadanki <clears throat> ze spaceru, chciałabym powiedzieć, Roch śpi, więc staram się mówić cicho, że każdy film, który jest sponsorowany, zawiera taką informację w opisie przeważnie, ale na pewno zaczynając, w momencie, kiedy film się zaczyna, jest napisane, że treść ta jest sponsorowana. Tak samo przy postach zawsze staram się oznaczać sponsora tego posta i bardzo się tego trzymam, ponieważ to też jest zgodne z wytycznymi Instagrama oraz YouTube'a. Trzeba takie rzeczy podkreślać i zaznaczać, że materiał jest sponsorowany. I jeśli ja mówię, że coś nie jest sponsorowane, to naprawdę nie jest sponsorowane. A jeśli coś jest sponsorowane, to przeważnie mówię o tym, że materiał powstał we współpracy z jakąś marką.